Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining. Dzisiaj bardzo udany dzień, dwudziestego drugiego czerwca. Jak dla mnie naprawdę udany dzień, bo mianowicie wpadł mi airdrop y, O S M, czyli od y, Atom, zatrzymanie Atoma na prywatnych portfelach, tak jak między jej Atomic Wallet, y, Exodus Wallet. Y, nie sprawdzałem tego przez, y, jeżeli chodzi o Trust Wallet, ale jeżeli macie klucze prywatne do Atoma, to możecie sobie sprawdzić, jeżeli trzymacie Atom akurat na Trust Wallecie i inne portfele, które jeszcze może obsługują e, Atom, a macie do nich dostęp kluczy prywatnych, e, możecie odebrać airdrop. Jak na, na początku sprawdzić sobie, czy należy Wam się airdrop? Po prostu weźcie sobie swój adres Kosmosa. Ja na przykład wziąłem sobie z Atomika. E, i podobnie będzie pewno na innych portfelach wyglądać, żebyście Atom, bo stejkuję tu Atoma. Atom, Kosmos, Kosmos Atom. Yy, no i tam osiemdziesiąt parę sztuk się stejkuje, a pokazuje o wiele mniej, bo jest, to jest delegowane. I kopiujemy sobie adres, receive, copy i ten adres wklejamy sobie tutaj. Tak samo będzie na Exodusie, czy na Trust Wallecie lub i innych walletach, które macie, gdzie trzymacie Kosmos. Wklejacie i wtedy zobaczycie, ile Wam się należy. Jeżeli Wam się należy, to, to co trzeba zrobić? Trzeba wejść w Google Chrome, jeżeli na przykład chodzi, ja Wam pokażę jak na laptopie, ściągnąć sobie ten portfel i teraz, żeby się ten, pokażę Wam się trzy opcje tam, za, stwórz nowy portfel, ale nie, Wy po prostu musicie go odtworzyć, ten portfel na nowo, czyli wkleicie sobie w ten portfel swoje hasła seedy, które na przykład na Atomiku znajdziecie sobie w settings, private keys, czyli prywatne klucze. Tu wpisujecie swój password, otworzą wam się, pokażą wam się seedy i prywatne klucze. Bierzecie prywatny klucz z Atoma i wtedy już wam ten y, portfel Keplr będzie działał. I wtedy co? Y, tutaj możecie wrzucić w staking ten O S M. Tu jest przejście z Kosmosa na O S M. Między, y, na tym portfelu. Tu macie Kosmos, tu macie O S M. Ale to jeszcze nie koniec. Są pewne, żeby y, mieć w całości, bo samo połączenie, wpisanie adresu nie daje wam w pełni sumy tego airdropu. Czyli tutaj na tej stronie App Osmo Zone wchodzicie sobie airdropy. Ja już mam osiemdziesiąt procent zrobione. Ostatniego jeszcze nie można zrobić, trzeba poczekać trochę. Jest pięćdziesiąt parę dni. Po prostu tutaj piszę, że e, oni ten pool muszą jeszcze tam coś dokończyć i dopiero będzie można to ostatnie zadanie zrobić. Ale z tych zadań osiem, czterysta sześćdziesiąt osiem już, już mam na portfelu.
I trzeba tak, dodać add liquidity, na razie nie możecie. Hold Atom on, on February eighteenth, czyli wszyscy ci, co y, hodlowali Atom do osiemnastego lutego. Jest to dla mnie szczęśliwy dzień, bo wtedy się urodziłem, osiemnastego lutego. To jest zarazem <laughs> dodatkowe szczęście. I trzeba zrobić później jeszcze swapa jakiegoś. Po prostu tutaj wejść, powiedzieć, jak połączycie ten portfel z, Ke-, z tym z Keplr, tą Osmos, z, z tym portfelem Keplr, to y, tutaj na dole właśnie mi zasłania, y, tu jest połączenie portfela. Y, tylko mówiłem, musicie mieć ściągnięty ten Keplr y, jako extension. Tutaj ma, y, musicie zrobić jakiś swap, czyli tutaj z jakiegoś trade'a po prostu zrobić na przykład ten jeden O S zamienić na Atom, jak zrobiłem tak. I już y, następne zadanie było wykonane. Stake O S M, to to zrobicie akurat na tutaj. Stake, y, stake jest tutaj, wrzuciłem sto sztuk O S M i, i już tutaj widzę, że nalicza. Także fajnie. Y, następna sprawa, Vote and Governance Proposal, czyli trzeba zawołtować, czyli też na tym. I tutaj po prostu oddajcie głosy, vote and vote. Ja już oddałem te głosy. Y, stówka jest w stakingu, trzysta pięćdziesiąt dziewięć wolne na tym, y, na tym, ale pewno jeszcze wrzucę całe w staking. Niech to pracuje. Także ja jestem bardzo zadowolony, nie dość, że fajna data jak dla mnie, to miła niespodzianka tego dnia i, i o, córka też tam chyba się cieszy może z tego, z mego szczęścia. Jak widzicie, jest pięćdziesiąt sześć dni na odebranie tego airdropa. Jeżeli będzie kolejne zadanie już gotowe, że ten pool będzie już działał, ja wrzucę na naszą grupę facebookową, e, na CryptoMining będzie info, że już można to zrobić. W każdym razie te cztery, e, cztery zadania można już zrobić i życzę Wam udanych, y, udanego airdropa i mam nadzieję, że trzymaliście chociaż trochę tego, mm, atoma na prywatnym portfelu. Tyle z mojej strony i życzę Wam powodzenia.